Spacer nad rzeką. Styczeń, piękny mróz. Przyjemnie kra sobie płynie po rzece. Super klimaty. Wiosna i lato. Słuchajcie, dlaczego nagrywamy ten filmik? Asiu?
Nagrywamy ten filmik, ponieważ minął już tak, minęły już 2 lata, od kiedy zaczęliśmy swoją przygodę z blogiem, vlogiem, ogólnie z Kępą Marzeń.
2 lata. Vlog.
No i jak to końcówka roku czy początek, to jest taki okres, kiedy człowiekowi się zbiera na podsumowanie.
Marzami.
Nie pisaliśmy wam o tym ani na blogu, ani na fanpage'u, natomiast spełniło się jedno z naszych marzeń, moich.
Ja może Asi marzeń, ale to ja, słuchajcie, mija nam 8 lat, jak się wyprowadziliśmy na wieś i mieszkamy tutaj na wsi.
<laughs>
Ja się bardzo cieszę, że opublikowano nasze wnętrza.
Tak. Znaczy, sesja zdjęciowa z naszego domu pojawiła się w jednej z francuskich gazet.
<laughs> Znaczy generalnie to ja powiem tak, że <laughs> to akurat pokażemy wam zdjęcia na blogu, ale wśród jakich...
Wśród zacnych wnętrz się pojawiliśmy. Czym kierował się autor, redaktor naczelny, nie wiemy, ale na pewno to jest dla nas duża nobilitacja, <laughs> jak to się mówi.
<laughs> Znaczy generalnie nasz domek traktujemy jako domek, nasz przytulne gniazdka znalazł się wśród grona pałacy, <laughs> także
Tak, pałace, dworki, te sprawy, więc
tak. Śmiejemy się, że River braliśmy ze stodoły, z obory ją brałem, jak ją kupowaliśmy 8 lat temu i wyprowadziliśmy River z obory na salon, <laughs> ale to tak francuskie.
francuskie salony. Bo pojawiła się akurat na jednym ze zdjęciu, jest, także tutaj jest naszą królową, prawda, w gazecie.
Tak. Dokładnie.
Kolejną rzeczą jest to, że też to już bardziej nie tylko samo wnętrze, ale nasz styl życia, styl bycia, jakaś tam nasza filozofia życiowa pojawiła się i została bardzo ciepło przez Was odebrana.
No i
Pojawiła się w takim internetowym magazynie Trenderly, który pojawia się jest przeznaczony na polski i włoski rynek.
I to, co nas bardzo ucieszyło, to nie tylko wasze miłe słowa dotyczące no właśnie domu, tego, w jakim jest klimacie, jakichś dekoracji, ale przede wszystkim tego, jak odbieracie cały ten nasz kępomarzeniowy klimat, tak? Że to jest ciepło, od tego bije, taka przytulność, szczęście. I postanowiliśmy, to jest nasze nowe postanowienie noworoczne.
<laughs> Na ten rok myślę, że będzie jak najbardziej, to będzie realizowane.
Tak, będziemy chcieli właśnie troszeczkę może jeszcze nawet więcej niż o samych realizacjach, o projektach drewnianych, o dodatkach, pisać właśnie o stylu życia, więc każdy znajdzie coś dla siebie.
O dodatkach, tak, które robimy. Chcemy...
Chłopaki, którzy lubią warsztat, znajdą pewnie trochę filmów o tym, ale ludzie, którzy chcą sobie podpatrzeć, jak fajne jest życie na wsi, nie zawsze proste, ale fajne,
<clears throat> No właśnie, dlatego w tym roku chcieliśmy, słuchajcie, wrócić po tych 2 latach, jak spojrzeliśmy na ten pierwszy artykuł, który napisaliśmy na naszym blogu. Chcieliśmy wrócić do korzeni, czyli do naszego stylu życia, którym się chcieliśmy od początku z wami dzielić. I tak naprawdę przez te 2 lata troszkę zeszliśmy z toru i zaczęliśmy przedstawiać wam więcej naszych projektów, które tworzymy, dodatków do wnętrz. To też jest jak najbardziej nasz kierunek. Natomiast postaramy się w tym roku więcej podzielić z wami naszym stylem życia, codziennością życia na wsi, żeby was nadal zachęcać, tak?
taką codziennością.
Jeżeli jesteście zmęczeni, słuchajcie, korporacyjnym stylem życia, życiem w mieście, chcecie takiego spokoju i sielanki, jaką my tutaj mamy, naprawdę was zachęcamy. Czasem trzeba do tego dużo pracy, wysiłku, wytrwałości, ale myślę, że takie sytuacje jak dzisiaj, ta na przykład, nam to wynagradza. Nie jest lekko, słuchajcie, to nie jest tak, że to jest tylko jedna wielka sielanka, bo to 8 lat było bardzo ciężkie, ale bardzo owocne i bardzo się z tego cieszymy.
Więc postaramy się z wami dzielić zarówno urokami, jak i czasem tymi cieniami życia na wsi, bo jak wiecie, no, życie zawsze ma dwie strony medalu i bez tej ciemnej nie widać tej jasnej i odwrotnie, więc...
Dokładnie. Tak. Na internetach jest tylko pozytywnie. <laughs> No my się też staramy jak najwięcej pozytywów do was słać, bo tak naprawdę chyba życie na tym polega, żeby się dystansować, żeby nie brać życia do końca tak na serio i tak nie wyjdziemy z niego żywi.
A my... <laughs>
<laughs>
No dobrze, więc to jest nasze krótkie podsumowanie. Chyba kończymy, bo nam tyłki trochę odmarzają, przynajmniej mnie.
<laughs> Jest... Nie, gdzie odmarzają? Jest pięknie, przyjemnie, sympatycznie, mroźno, rzeźko, słuchajcie.
Dawaj, atakujemy! Ataka! Słuchajcie, to kończymy nasz piękny zimowy spacerek. Było miło, sympatycznie, mroźno. Idziemy się teraz ogrzać przy kominku, przy ciepłej herbatce.
Przy herbatce.
Zjemy jakiś pyszny obiadek. I cóż, zapraszamy <laughs> na kępę do obserwowania.
Na kępę.
Trzymajcie się, hej. Pa.
O Jezu.
Ciężka jest robota <laughs> i reżysera.